Kochani, grupa bardzo oddolna Analog przygotowała tutaj dla dzieci, które jadą pociągami kilka dni razem ze swoimi mamami, takie oto tutaj atrakcje, żeby im się chociaż na chwileczkę udało zapomnieć, chociaż na minutkę o tym, co się u nich dzieje w kraju. Także yy, cieszymy się, że nas tyle osób wspiera. To jest niesamowite, ile rzeczy my tutaj dostaliśmy. Zresztą zobaczcie same i sami, co tu się dzieje.
Takie rzeczy też dla dzieciaków?
O, właśnie tak się dzieje.
Tak,
I tu kolejne panie przychodzą i kolejne rzeczy po prostu przynoszą. Także zapraszamy tutaj do nas i będzie fajnie.
Kiedy dowiedziałyśmy się, że wybuchła wojna w Ukrainie, na spontanie ruszyłyśmy w trzy osoby, w cztery osoby na dworzec. My otwierałyśmy nasz kącik o godzinie dwudziestej drugiej. O dwudziestej pierwszej mniej więcej się spotykałyśmy, żeby przewieźć rzeczy. Na początku to było tak, że przywoziłyśmy przez parę dni codziennie rzeczy samochodami. Rozpakowywałyśmy te samochody, ustawiałyśmy właśnie nasz kącik i obstawiłyśmy właśnie noc z racji tego, że za dnia też no, miałyśmy swoje prace, też mamy dzieci, niektóre z nas i, i też musiałyśmy funkcjonować jakoś w dzień.
Пошла, запиталась там пункт волонтаріус і записалась на волонтаріус. І познайомилась там з одною дівчиною, і вона мені э, powiedziała, wiesz co, у нас есть така спілка, така екіпа, де ми збираємося, там є наші, і там є і польки, то-то. І вона мене przyprowadziła, там польська мова, і я так попала і познайомилася з дуже, з дуже такою екіпою, що teraz ну, такі активні. <laughs> Такі.
Nazwa Analog wzięła się z tego, że y, kiedy postanowiłyśmy zrobić kącik dla mam i dzieci na dworcu głównym w Poznaniu pod koniec lutego, y, jakby nie miałyśmy żadnych y, rzeczy do tego naszego kącika i postawiłyśmy na kredki, papier, teatrzyk i tak y, jakoś spontanicznie wyszła nam ta nazwa, że używamy analogowych rzeczy.
Cześć kochani, słuchajcie, ja stoję pod blokiem, czekam na ekipę. Tutaj są rzeczy, które mamy też zabrać, które dostaliśmy od was. Jesteście po prostu wspaniali. Natomiast przed chwilą nasza koleżanka, która już jest na miejscu na dworcu, miała kontrolę. Przyszedł pan, który jest od wojewody i oczywiście co? I nie możemy się rozstawić. Robimy zajebistą robotę dla dzieci, zajebistą robotę dla mam i jesteśmy tam dla tych ludzi, którzy mają wojnę u siebie po prostu w chacie i my nie możemy się rozstawić z kącikiem dla dzieci, bo przyszedł jakiś pan od wojewody z PiSu i powiedział, że mamy zakaz rozstawiania się. Słuchajcie, jeśli macie teraz możliwość, wysyłajcie jakieś media na dworzec, naprawdę, bo to już jest taka przeginka, że to się w głowie nie mieści.
Także jakby nam nikt z Urzędu Miasta czy z Urzędu Wojewódzkiego nie pomógł, wręcz raczej nam przeszkadzano, właśnie tłumacząc, że jesteśmy tutaj nielegalnie i mamy się wynosić. No nas troszeczkę z jednej strony bawiły ulotki wypuszczane z, i z Urzędu Miasta, i z Urzędu Wojewódzkiego z twarzami wojewody i prezydenta miasta Poznania. I po prostu to wyglądało, jakby po prostu jeden z drugim się tam po prostu na ulotki pojedynkowali, kto zrobił lepszą ulotkę i wrzucił lepsze zdjęcie, swoje oczywiście, nie? Więc to nawet nie były ulotki, ulotki informacyjne, takie stricte, porządne, tylko po prostu promowanie twarzy włodarzy, powiedzmy, tutaj w Poznaniu.
Przyjechała do Poznania, miesiąc była tu, chciała znaleźć ludzi albo kolektyw, żeby mieć, pogadać albo prosto rozma- rozmawiać z ludźmi. I zaszła do Facebooku i widzę, że tam zapraszają na warsztaty, na herbatę, na kawę. I pomyślała, że to na pewno bardzo fajni ludzie. I tak poszło.
Nie martw się, będziesz z nami tutaj, wiesz, tu są po prostu super dziewczyny, my tu pomożemy tobie, jak tylko możemy.
Miała taką trudną sytuację, potrzebowała pomocy dla siebie, dla córki swojej. To wtedy spotkała się ze, ze wszystkimi dziewczynami i powiedziała swoją sytuację, powiedziała, co chce, jakiej pomocy. I to wszystkie mnie pomogli.
Może półtorej miesiąca minęło i wtedy stwierdziłyśmy, jak już ten ruch pociągowy znacznie zmalał, że dobra, no teraz to powinniśmy się zająć tymi osobami, które tutaj w Poznaniu zostały. No i wypuściłyśmy informację na Facebooku, że szukamy miejsca, może ktoś ma jakiś lokal, który mógłby nam użyć na taką małą świetlicę inkluzywną. I ta pierwsza siedziba nasza była nam udostępniona przez grupę Stonewall. Bardzo fajne miejsce, bardzo przyjemne, takie przytulne. I tam właśnie prowadziłyśmy tą świetlicę, w której można było przyjść na język polski, żeby jakby próbować się jakoś też dogadać. Albo na jogę, albo na rozmaite warsztaty takie kreatywne, które też właśnie mocno otwierały głównie kobiety, które do nas przychodziły, bo jak przyjechały do nas, to, to po prostu wszystkie były w, no, w takim stanie traumy.
Tutaj nie, bo oni tu nic nie zobaczą, bo tu mają kurde ten tak zwany...
A, no.
Martwy punkt.
Bo coraz było, było co innego. Różne warsztaty, różni ludzie. Bardzo lubię różnych ludzi, żeby wiedzieć, jak to w Polsce mieszkają Białorusy, Ukraińcy z Gruzji, no i Polaki.
Dobrze, że nie psylocybinę przeczytałaś.
Ręce мої, ну, не злоти, но, <laughs> но dziękuję warsztatom, я научилась і робити szydełkой, і плести, що там ще, ну, навіть малювати. Ну і польській мові трохи.
Zaczęłyśmy się spotykać w mniejszej grupie. Były też z nami dziewczyny z Białorusi. No i zaczęłyśmy pracować nad takim performancem, który później dwa razy pokazałyśmy, który miał tytuł Będę, Moje siostry będę chronić. Raz na Placu Wolności w Poznaniu y, zrobiłyśmy ten performance, a raz w siedzibie na Ratajczaka, w siedzibie Republiki Sztuki Tusta Langusta.
Jestem Marina. Jestem tu.
Sono Sveta, sono qui.
Malwina, Anna Huna. Soy Daniela, estoy aquí. Jestem Magda, jestem tu. Victoria, ich bin hier. Maja, I'm here.
Я Женя, я есть.
Barbara, jestem tu.
Założyłyśmy takie kółko teatralne i y, udało nam się wyprodukować spektakl o tematyce związanej właśnie z życiem na uchodźstwie, y, o różnych osobach uchodźczych z różnych miejsc na ziemi. I ten spektakl po Try Walking in My Shoes jakby pomogła nam produkcyjnie wypuścić ekipa Teatru z Ósmego Dnia. I właśnie pierwsza odsłona i premiera odbyła się w Teatrze Ósmego Dnia. A dalej pojechałyśmy z tym spektaklem do Nowej Soli i tam zaprezentowałyśmy spektakl. Również na Dniach Marcina w Poznaniu występowałyśmy na placu wśród osób bardzo przypadkowych.
Też to było dosyć takie mocne doświadczenie. I w pierwszą rocznicę wybuchu wojny występowałyśmy tutaj na Łazarzu w domu osiedlowym Krąg. I to było bardzo ciekawe też spotkanie, ponieważ przyszła społeczność taka lokalna, łazarska.
Tu będą dźwięki.
Ну, спектакль есть об уходцах. Об уходцах, которые, которых, можно так сказать, выгнал дом. Выгнал дом в таком понимании, что там война, беда, горе, что там смерть. И мусили искать спасение жінки с детьми. И моя роль такая, что я, э, я сижу в подвале, я не вижу, не вижу, что началась война, бо навіть это так, это так и было. Я до последнего, мне, мне, kiedy мне мовили, что война, я то, ой, что-то там эти все кляпаете, война, как, яка война.
Bo дуже lubię teatry, jakieś balety, no coś takie artystyczne, co było. I to mnie дуже сподобалось, bo tam wszystkie, tam byli dziewczyny i z Polski, i z Ukrainy, i z Białorusi, i to tak <laughs> można powiedzieć, co aż plakała. No. Bo ma, miała w środku coś takie, co chciałaś plakać, a bo to coś w swoim życiu, a to taki był spektakl pro wojnę i już myślała o tej wojnie, która we wszystkim świecie to idzie i to już chciała płakać od tego, co, no, od tej sceny, co była, nie, w teatrze.